Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w odcinku, który sądząc po liczbie wiadomości, które od Was otrzymałam, nie mógł się po prostu nie pojawić na moim kanale. Potem jak w wieku osiemdziesięciu pięciu lat zmarła pani Zofia Merle, wspaniała aktorka, znana z wielu filmów. Grała Łądczaka, Barańskiego, Kuca, Barei czy Chęcińskiego. Występowała w kabaretach, występowała w spektaklach, wspaniale śpiewała. Przyjaciele mówili o niej, że była bardzo gadatliwa, buzia jej się nie zamykała, ale także była naprawdę człowiekiem do rany przyłóż. Przy okazji była dość nadopiekuńcza, ale wszystko wiedziała najlepiej. Sympatyczna i zabawna, zarażająca dobrym humorem. Niestety, mimo że mówiła, że całe życie miała przewspaniałe, końcówka niestety bardzo mocno ją dotknęła, bo koniec jej życia naznaczony był licznymi tragediami, po których pani Zofia sama przyznawała, że nie miała już siły do tego, by stawiać im czoła. A wszystko straciło dla niej sens. Walczyła z długą chorobą. Jak więc wyglądało całe jej życie, dzieciństwo, dochodzenie do kariery, jej rozkwit, a także życie prywatne zdradzę Wam w dzisiejszym odcinku, którym postaramy się pięknie upamiętnić tę znakomitą postać polskiej estrady, polskiego teatru i filmu. Zapraszam serdecznie. Zofia Merle urodziła się trzydziestego marca tysiąc dziewięćset trzydziestego ósmego roku. Jak sama mówiła, mimo że miała siedem lat, gdy skończyła się wojna, jej dramatów nie chciała rozpamiętywać. Dzieciństwo spędziła jak wiele dzieci z jej pokolenia na gruzach Warszawy. Jednak niezależnie od tego, czy trwa wojna, czy trwa pokój, dzieci mają takie same marzenia, a dziewczynki najczęściej marzą o tym, by być sławne, piękne i rozchwytywane, dlatego chcą być piosenkarkami albo aktorkami. Pani Zofia nie chciała, choć znowuż jej marzenia aż tak daleko od tych najpopularniejszych nie uciekały. Chciała bowiem być przodowniczką pracy, ale sama Wam zdradzi dlaczego. Może chciałam być popularna? Bo te przodownice były w gazetach na pierwszych stronach. Jakieś traktorzystki, dujki, co robiły dwieście procent normy. I faktycznie miała ku temu predyspozycję, bo zawsze ciężko jej było usiedzieć na miejscu, zawsze musiała być też najlepsza. Mała Zosia była piekłem. Jak się coś działo złego w szkole, to wychowawczyni wchodziła do klasy, siadała przy biurku i od razu patrzyła na mnie. Zosiu, opowiedz, jak to było. Byłam pierwszą gwiazdą w kółku żywego słowa i jak to mówi Beata Tyszkiewicz, z którą chodziłam do szkoły, to ja już w życiu nic tak pięknie nie zagram jak wtedy. I tak naprawdę chyba bardziej właśnie jej przyjaciele, znajomi widzieli w niej potencjał niż sama pani Zofia chciała dostrzec w sobie. To oni zaciągnęli ją bowiem do Pałacyku Zuga, gdzie mieścił się studencki teatr satyryków. Pod hasłem Myślenie ma kolosalną przyszłość Na scenie królowały ironia i humor. A tego pani Zofii nigdy nie brakowało, jak i talentu oczywiście. Występowała najpierw ze studentami, potem z profesjonalnymi artystami, choć sama jeszcze nie miała matury, a później studiów aktorskich. Tak mnie zagadali, że zostałam. Wciągnęło mnie na amen. Myślałam, że skończę na przykład jakąś filologię i pogram sobie w teatrze studenckim, a potem Konrad Swinarski namówił mnie na udział w jego przedstawieniu. On był ojcem tej katastrofy i potoczyło się i ani się obejrzałam, jak dotarłam do emerytury, wspominała. Rodzina bardzo ją wspierała, choć początkowo byli w szoku, gdy dowiedzieli się, jakiego wyboru dokonała. Przed babcią długo ukrywaliśmy ten fakt. Gdy się dowiedziała, powiedziała: do teatru? U nas w rodzinie nigdy upadłych kobiet nie było. Kiedyś w babcinej szafce odkryłam szkatułkę, a w niej wycinki o mnie. Miała gosposię, która kupowała gazety i wszystko, co o mnie napisano, wycinała i gromadziła. Babcia była wspaniała. Mama żyła moim życiem, chodziła do S T S u. Widzę ją w tych starych kronikach. Siedzi roześmiana na widowni. Umarła dwa lata temu, nie mogę się z tym pogodzić, mówiła wiele, wiele lat później. Ale mimo to, że jak widzicie, chyba aktorstwo wybrało ją i to było jej powołanie, ona nigdy do końca nie była pewna, że aktorką zostanie na zawsze. Nigdy nie ślubowałam aktorstwu wierności. To miało trwać zaledwie chwilę, podkreślała. I przez to właśnie nie zdecydowała się na studia, a eksternistyczny egzamin zdała wiele lat później. I ten sam Konrad Swinarski obsadził ją w operze za trzy grosze w Teatrze Współczesnym i mimo że nie miała wykształcenia aktorskiego, przez wiele lat związana była z komedią. A później również Stanisław Tym zaangażował ją do Teatru Dramatycznego w Elblągu. Zresztą ze Stanisławem Tymem pracowała dużo, zawsze kiedy możliwe to było, no po prostu oni się uwielbiali. Po latach pytana o niego mówiła, że łączy ich przyjaźń, a on bez ogródek odpowiadał, że on ją wręcz kocha. Mówię w swoim imieniu, Stachu, ta przyjaźń zejdzie z nami z tego świata, a trwa to już przeszło czterdzieści lat. Możemy zadzwonić do siebie o trzeciej nad ranem i powiedzieć: przyjedź, pojedź, załatw i zrób. I nie ma w tym żadnego zdziwienia. Ale oczywiście poza kabaretem, poza występami scenicznymi, poza teatrem największą popularność przyniósł jej oczywiście film, który upomniał się o nią w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku, kiedy pojawiła się w Komediantach, a cztery lata później w jednym z odcinków Wojny Domowej. Dużą popularność przyniosły jej filmy Barei, w których zagrała, takie jak Co mi zrobisz, jak mnie złapiesz, Miś, Alternatywy cztery, Zmiennicy. Grała także w serialach również nie tak dawno temu, jak Na dobre i na złe czy w Klanie. Ale oczywiście do ważniejszych ról filmowych w jej dorobku należy między innymi rola w Chłopach, Nocach i Dniach, Wszystko co najważniejsze, Rozmowach kontrolowanych, Kawalerskim życiu na obczyźnie, czy w Dniu Świra oraz filmie Wszyscy jesteśmy Chrystusami. Jednak warto tutaj wrócić do tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku, który sama artystka nazywała dla siebie przełomowym, wtedy bowiem wystąpiła w Rzeczpospolitej Babskiej, gdzie zagrała sierżant Irenę, czyli kobietę, która brawurowo dla swojej pracy jest w stanie poświęcić wiele i między innymi wypada z rozpędzonego wozu. Oczywiście panią Zofię tutaj zastąpił młody kaskader. I jeśli pamiętacie tę scenę, to uwagę zwracają jej majtki, koronki, falbanki, no dzieje się tam naprawdę dużo. Ale pani Zofia zwracała uwagę na coś zupełnie innego, a dla niej bardzo znaczącego. Nieważne były te majtki i falbanki, najistotniejsze, że widać było długie, chude nogi i to one trafiły do mojego życiorysu. Choć raz miałam długie, chude nogi. A do tego wyglądu jeszcze wrócimy, bo chociaż z długich nóg się cieszyła, to jednak chyba była osobą, która nie miała za dużych kompleksów. Zresztą całe życie do aktorstwa podchodziła z takim dystansem, za który ten zawód chyba ją uwielbiał. W Vivie mówiła: jestem zawodowo rozrywkową panienką, nigdy nie czułam, że mam jakąś misję, że niosę kaganek. Niech ważne rzeczy ludzie wynoszą z domu, my powinniśmy im dawać radość. Od wielkich rzeczy są autorytety, a Merle jest od rozśmieszania. A w ogóle w głębi duszy jestem gospodynią domową, która sobie dorabia jako aktorka. Mnie zdarzyło się być za artystę na festiwalu w Cannes. Myślisz, że się tam dobrze czułam? Nie, bo nie znoszę takich wielkich spędów, bankietów, gali. Lubię, żeby ludzie do mnie przychodzili, zawsze coś upiekę. I faktycznie ludzie do niej przychodzili, uwielbiali ją, a jej przyjaciele, których miała przecież bardzo wielu, których spotykała na różnego rodzaju planach, wspominali ją zawsze z wielką sympatią. Miała niesamowitą energię, dowcip, siły więcej niż kilka osób razem wziętych, była bezpośrednia, ale to się lubiło, kochało, no i niezwykle koleżeńska, klasa, której wielu ludziom dziś brakuje. Ze Stasiem Tymem robiła słynne przyjęcia u siebie w domu. Ja nigdy nie miałem szczęścia chociaż w jednym z nich uczestniczyć, ale o tym w środowisku aktorskim krążyły legendy, mówił Tomasz Stockinger w rozmowie z Plotkiem. Ale właśnie, jeśli chodzi o życie prywatne, bardzo długo miała wielkie szczęście również. Wyszła za mąż za kolegę po fachu, Jana Majzela. Doczekali się wspólnie syna Marcina w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku. A ponoć pana Jana miała urzec nie tylko uroda i charakter pani Zofii, ale przede wszystkim jej opiekuńczość. Ponoć wspaniale też gotowała i, co ważne, zawsze była uśmiechnięta. Przyznacie, że rysuje to naprawdę idealny opis takiej tradycyjnej żony.
e, idealnej, aczkolwiek pani Zofia zawsze dbała o to, by być aktywna zawodowo i umiała to perfekcyjnie łączyć z życiem domowym i rodzinnym. Ale nawet po ślubie nic się nie zmieniło i Stanisław tym był zawsze bardzo obecną w tym domu osobą. Czasem nawet pan Jan, mąż pani Zofii, martwił się, czy coś złego z tej przyjaźni nie wyniknie, na przykład wtedy, kiedy pani Zofia była w ciąży. Mój Janek odbył ze Stasiem poważną rozmowę, że ja w takim stanie nie powinnam się często śmiać i może by tak do rozwiązania ukrócić spotkania i kontakty. Parę dni później Stasio mnie odwiedził, usiedliśmy do brydżyka. Staś opowiedział coś nieodparcie śmiesznego, śmiałam się do łez. Po wyjściu gości siadłam w fotelu i przypomniałam sobie, co Stasiu mówił i dostałam ataku śmiechu. Jasiu zadzwonił do Staszka i powiedział: słyszysz, Staszku, ona się jeszcze śmieje. Jak on to powiedział, to myślałam, że trzeba będzie pogotowie wzywać, bo będę rodzić ze śmiechu. I tak mijały lata. Pani Zofia była niezmiennie ciągle uśmiechnięta, pełna optymizmu, po prostu szczęśliwa, bo jej życie zawodowe i prywatne było szczęśliwe. A aktorka sama to doceniała i cieszyła się bardzo z tego, że jej życie idzie drogą takiego niekończącego się szczęścia i pozytywnych wydarzeń. Tyle lat udało mi się przeżyć bez stresów, ambicjonalnej szarpaniny, zawiści i zazdrości. Dlaczego? Bo nie przywiązuję się do ról, samochodów, przedmiotów, ale do ludzi. To jest największy kapitał. Pewnie dlatego jestem szczęśliwa i zadowolona. W wolnych chwilach szyję płaszcze z gałganów, czytam książki, oglądam filmy i piekę ciasta. Nie znam pojęcia nudy. A w dwa tysiące siódmym roku przyszło do niej też kolejne zawodowe wyzwanie. Otóż film Ryś, którą reżyserował jej przyjaciel. Włożyłam w tę rolę dużo pracy, musiałam się nawet nauczyć mówić i śpiewać po chińsku. Pamiętam takie dni, kiedy mnie mozolnie reżyserował, a ja to uwielbiam. Jestem aktorką, która stara się mieć własne pomysły, ale uwielbiam być reżyserowana. Moja rola jest świetnie napisana. Gdyby mi nie dał tej wafel, to bym mogła zagrać najmniejszą rolę epizodyczną i też byłabym zadowolona, mówiła Vivie. Jak ktoś się ze mnie zaśmieje, to będę szczęśliwa. Więc jak słyszycie, pani Zofia godziła się faktycznie na to, co przynosił jej los, na jakie propozycje dostawała, a przede wszystkim wtedy, kiedy dawała szczęście publiczności. To napawało ją wielką radością. Dlaczego powiedziałam, że nie miała w zasadzie kompleksów? Wiele aktorek przez całe życie dba o figurę. Ba, uważają to za nieodłączny atrybut i, mm, i swoje ciało jako narzędzie, które jednak musi być w jak najlepszej formie i wpasowane w kanony urody. Pani Zofia miała swój własny kanon i na dodatek uważała, że właśnie jemu wiele zawdzięcza. Tusza pomogła mi w karierze, dzięki niej stałam się rozpoznawalna.
A nawet więcej, wiele z moich charakterystycznych ról było pisanych pod moje obfite kształty. Jestem gruba na własne życzenie i mam w głowie, jakbym chciała schudnąć, to proszę bardzo, tylko po co? Mówiła w wywiadzie. O swoim synu mówiła jak o wielkiej miłości oczywiście. Była nim zachwycona i mówiła, że on chyba mamą też jest zachwycony, bo właściwie pozwalała mu na wszystko. Początkowo wydawało się, że nie pójdzie w ślady rodziców, ale potem jednak troszkę zboczył z początkowo obranej ścieżki, bowiem poszedł na kierunek menadżerski i skończył także matematykę. Studiował jednak produkcję filmową i został drugim reżyserem. Lubi latać kilkanaście godzin po planie filmowym, mówiła aktorka, która doczekała się także wnucząt Stasia i Krzysia. Jako babcia realizowała się, choć w ograniczonym zakresie. Dużo pracuję, dla moich wnuków mam za mało czasu. Staś jest bardzo wyważony. Informuje mnie o pewnych rzeczach, nawet o wszechświecie, a Krzyś, najmłodszy, będzie takim samym idiotą jak ja. Śmieje się ze wszystkiego i do wszystkich, a na mój widok po prostu dostaje kolki ze śmiechu. No myślę, że nie on jeden i gdyby świat składał się z takich właśnie idiotów, to chyba nic więcej by nam do szczęścia nie było potrzeba, prawda? Ale niestety później życie pani Zofii pod sam koniec, na finiszu zamieniło się dramatycznie. A pani Zofia niestety również później często płakała, ale nie miało to nic wspólnego ze łzami ze śmiechu. W pewnym momencie zaczęło jej dokuczać zdrowie, coraz mniej pojawiała się na planach filmowych czy w teatrze, ale nadal była aktywna zawodowo, aż do momentu, kiedy okazało się, że jej syn jest chory na raka trzustki. Zmarł w dwa tysiące trzynastym roku, był zaledwie po czterdziestce. Dla pani Zofii był to niewyobrażalny cios. Wcale nie ukrywała, że właściwie nigdy sobie z tym nie poradziła. Przyznawała także otwarcie, że jej kariera przestała mieć w tym dniu, kiedy straciła swojego syna, jakiekolwiek znaczenie. Pojawiała się jeszcze od czasu do czasu sporadycznie, grając epizody, role drugoplanowe, ale nigdy do pełnego wymiaru pracy już nie wróciła. Kolejnym dramatem, osobistym dramatem pani Zofii była utrata męża, który zmarł w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku. Aktorka się ponownie załamała, a stan jej zdrowia nie pozwolił jej uczestniczyć w pogrzebie. Jak podawały serwisy, pani Zofia przeszła już wcześniej udar. Jest bardzo schorowana i nie mogła być na pogrzebie. Mieszka w bloku bez windy i już od pewnego czasu nie wychodzi z domu, bo nie jest w stanie wejść ani zejść po schodach, mówiła przyjaciółka Super Expressowi. I od czasu śmierci jej męża właściwie słuch o pani Zofii zaginął. Gdy Rafał Dajbor rozpoczął pracę nad książką Mój mąż jest z zawodu dyrektorem, czyli jak u Barei dwa, postanowił nawiązać z nią kontakt. Pani Zofia bardzo długo nie chciała się zgodzić, ale dziennikarz był nieugięty. W końcu udało mu się z nią spotkać, ale to, co usłyszał od artystki, dalekie było zapewne od tego, czego oczekiwał. Chętnie porozmawiałabym z panem na temat mojej współpracy ze Staszkiem Bareją, ale to wszystko działo się tak strasznie dawno, że ja już nic z tego nie pamiętam.
Chcę, żeby pan wiedział, że od kiedy umarł mój syn, takie słowa jak teatr, film, telewizja, radio, dubbing, estrada i kabaret stały się dla mnie tylko pustymi dźwiękami, oznaczającymi sprawy, z którymi nie chcę mieć już nigdy więcej nic wspólnego. I to może pan napisać w swojej książce. Pani Zofia wyjawiła jednak, że miała także tajemnicę, o której przez lata nie mówili nawet jej najbliżsi. Gdy brała ślub ze swoim mężem Janem, była już rozwódką, a owocem pierwszego małżeństwa miała być córka. Ich relacja była jednak podobno skomplikowana i burzliwa. Nie utrzymywały ze sobą kontaktu z powodu konfliktu, lecz artystka nigdy nie zdecydowała się powiedzieć, co je poróżniło i nie chciała poruszać burzliwej kwestii w rozmowie z autorem książki, więc i ja tutaj nie zamierzam dociekać, co się stało, skoro pani Zofia sama sobie tego nie życzyła. Jednak kiedy pani Zofia chorowała, jeszcze tak jak już wam powiedziałam, od czasu do czasu wcześniej pojawiała się na planie i wspominali ją jej przyjaciele, którzy mówili, że nawet wtedy była bardzo profesjonalna. Na planie serialu Klan dała się poznać jako pomocna i zawsze uśmiechnięta osoba, wspominał Marcin Kwaśny. Nie pokazywała cierpienia mimo choroby, widziałem ją raz w życiu, w ostatniej jej scenie w Klanie i zupełnie, mimo że wiedziałem, że cierpi, nie było tego widać, mówił w rozmowie z Plotkiem aktor. Informacje o śmierci tej wybitnej aktorki dotarły do nas w środę, trzynastego grudnia wieczorem. Poinformował o tym Związek Artystów Scen Polskich. Z przykrością informujemy, że odeszła Zofia Merle, aktorka znana z filmów Andrzeja Barańskiego, Jerzego Antczaka, Kazimierza Kucacz, Sylwestra Chęcińskiego. Informację potwierdził także jej przyjaciel Stanisław Tym. Właśnie się dowiedziałem, jestem przybity i zaskoczony tą informacją. Nic nie wskazywało na to, że to się tak wszystko potoczy, powiedział Onetowi. W przypadku tak cudownej osoby tym większa strata, że nie ma jej już z nami. Jej wiek nie wytłumaczy tego, że niby słuszny. Wiem, że chorowała i od dawna jej w Klanie nie było. Jej śmierć zdarzyła się w niefortunnym czasie. Lada moment mamy święta, na pewno by się z nich cieszyła. Bardzo mi przykro, że Zosia ich już nie dożyła, mówił w rozmowie z serwisem plotek kropka p l Tomasz Stockinger. Nie chciałabym jednak, i myślę, że pani Zofia z perspektywy całego swojego życia także nie chciałaby, byśmy ten jej życiorys przyjęli jako taki smutny, jako życiorys osoby, którą spotkało wielkie nieszczęście, bo oczywiście niezaprzeczalnie tak było, ale jednak przez większość życia pani Zofia była osobą, dzięki której wszyscy się uśmiechali. Nie tylko widzowie, nie tylko ci, którzy mogli ją spotkać na żywo, ale także setki, tysiące osób, które mogły podziwiać ją z ekranu, ze sceny, z estrady. Za to pani Zofii będziemy zawsze wdzięczni. Możemy mieć pretensje do losu, że tak potraktował tę wspaniałą artystkę, ale czy na los ktokolwiek ma wpływ?
Niestety, powiedzenie, że jesteśmy kowalami własnego losu, ma w sobie wiele prawdy, ale niestety nie całą. Najważniejsze, że pani Zofia zapisze się w naszej pamięci swoimi niesamowitymi rolami. Dajcie znać w komentarzach jak zawsze, serdecznie Was o to proszę, z czego Wy zapamiętacie tę wspaniałą artystkę. Napiszcie, jakie wywoływała w Was emocje i jakie macie związane z nią wspomnienia. Będę za to bardzo wdzięczna. A wszystkim, którzy wytrwali ze mną do samego końca, bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że było Wam tak przyjemnie jak mi, mimo że okoliczności niestety nie są dzisiaj najmilsze. Dziękuję jeszcze raz, zapraszam na kolejne moje odcinki i do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło, cześć!